Agentko Bystrzak?
Gotowa, tato.
Niespodzianie jak wiatr z obcych krajów ptak wpadł pod nogi Freda wprost.
Fred!
Brydzia pecha dziś ma, bo swą misję zna i to do niej zawitał go. Fred! Gdy coś nie jarzy, lepiej być na straży, a piętaszek Freda słucha rad. Gdy groźny wróg sunie się za próg, agentka Brydzia załapie co i jak. Czy komuś tak sprzyja los, choćby żył przez calutki wiek? Nie jeden ma siły dość, ale kto szczęście ma jak Fred.
Fred Szczęściarz. Rozkoszna psinka.
Wiatr południowo-zachodni 3 km na godzinę. To w przeliczeniu będzie 4,3 węzła i...
Nie filozofuj, tylko rzuć! O, nieźle jak na dziewczynę.
<laughs>
Czekaj, pokażę ci, jak się to robi.
Fred, to trzeci, który dziś straciłeś.
Spoko loko, spoko loko. Pomysł nadchodzi, pomysł.
A może by piętaszek?
No właśnie, Piętaszku!
Nie o to mi chodziło.
A, Fred, mógłbyś czasem wyjąć z plecaka skarpetki po WF-ie, co?
Widziałeś te dyski, którymi gramy? Chcę, żebyś stał się czymś takim, tylko lepszym, większym i szybszym, zrozumiano?
Jasne.
Fred, nie chodziło mi o to, żebyśmy grali piętaszkiem.
Hej, hej! Jestem w formie! Niezła równowaga!
Wow, i masz cyfrowy wyświetlacz, super! No to jedziemy!
Juhuhu! Jestem królem świata! Au! Zabierzcie go, zabierzcie ode mnie tę kupę kłaków!
O, szczeniaczek! Cześć, mały!
Nawet nie myśl o tym, żeby go zatrzymać. Canis lupus familiaris, pies domowy, wymaga ciągłej opieki. Ma tendencję do niszczenia przedmiotów, alergeny, pchły. <laughs> O, to łaskocze, gubi sierść. Kto jest słodkim szczeniaczkiem? Ty, tak? Tak ty! Musimy go zatrzymać!
Rany koguta! Pewnie, że tak!
Nie, zaraz, nigdy nie miałam zwierzątka, nie wiem, co się z nimi robi.
Może zostać u mnie, moi rodzice się zgodzą.
Hej, halo! Zastanówcie się, po co wam szczeniak?
Piętaszku, przyjrzyj mu się. Jest taki słodki. Malutki. Weź aparat, Fred.
Hej, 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 słuchajcie, tego nie można przegapić. Zaraz będzie pierwszy odcinek najtwardszych piosenkarzy świata. 13 jeszcze nieznanych gwiazd, 9 rund boksu i 1 kontrakt płytowy. Kto to przetrwa?
Nie możemy oglądać, bawimy się z błotkiem.
Co? Jak to?
Według wszystkich źródeł, jakie udało mi się dzisiaj znaleźć, opieka nad psem wymaga nieustannej uwagi.
A niby co ten pchlarz ma w sobie takiego niezwykłego, co? Potrafi przebić tunel przez wnętrze góry? Nie. Potrafi zgnieść obcy statek kosmiczny w niewielką kostkę w sam raz do recyklingu? Nie! Nie potrafi! On tylko je, ślini się i robi bałagan. Odnieśliście wrażenie, że go nie lubię? I dobrze, bo nie lubię. I ej! On właśnie pokazał mi język!
Cicho bądź, piętaszku, straszysz go.
Mam na ciebie oko!
<laughs>
Pomyśleć, że strach, że kocham cię tak.
A? A? Szczeniaku!
Czyż on nie jest uroczy?
Przestań, to jest pies, a nie suczka.
Tu jest ten niegodziwiec!
Piętaszku, co się stało?
Rozkoszny błotek przegryzł kabel od telewizora i przez niego straciłem kawał historii telewizji.
Szczeniaki gryzą różne rzeczy, takie już są. Pewnie chce wyjść na spacer.
Spacer? Bardzo chętnie wyprowadzę błotka. Naprawdę, przejdziemy się. Chcę się z nim zaprzyjaźnić. Będziemy tylko ja i on. Dobra, pieseczku, nabrałeś moich przyjaciół, ale ja wiem, że jesteś wcielonym złem, więc sio! Auf Wiedersehen! Bienvenue! Shalom! Znikaj z mojego życia!
Jak wam się udał spacer?
Obserwujecie, paskudo z mokrym nosem. Przyjaciele, pewnie się zastanawiacie, po co was tu dziś zaprosiłem.
Właściwie to mój pokój, ja was zaprosiłam.
Mimo to jest coś, co powinniście wiedzieć. Po głośnym incydencie z przegryzieniem kabla uważnie obserwowałem waszego drogiego pupila i zebrałem kilka poważnie obciążających dowodów. Dowód A. Zauważyłem, że błotek staje na tylnych łapach. Oczywisty dowód na to, że w rzeczywistości nie jest psem, lecz szczególnego rodzaju psim kosmitą.
Daj spokój.
Dowód B. Odkryłem, że Błotek włamał się do laboratorium agentki Bystrzak i zniszczył papiery. Dokumenty, w których zapisane były kody dezaktywujące ściśle tajne wiertło magmowe SB1. I wreszcie, gdyby to wam nie wystarczyło, dowód C. Na załączonym obrazku widzimy, jak podejrzany chowa jeden z laserów brydzi w ogródku. To wszystko prowadzi do jednego wniosku, przyjaciele. Otóż powiem wam, że wasz Błotek jest tak naprawdę złym kosmitą z planety zamieszkanej przez superinteligentne psopodobne istoty i zamierza wziąć was jako zakładników i uzyskać dostęp do wiertła SB1, by pozbawić Ziemię cennej magmy. Przecież to oczywiste. Ha!
Zastanów się, jaki mógłby mieć motyw. Po co takiej rozkosznej psince jakaś magma?
On wcale nie jest rozkoszny.
To my nauczyliśmy Błotka stania na tylnych łapkach. To taka sztuczka, patrz.
Ach, pewnie się domyślił, że trzymam jego przysmaki w laboratorium i dlatego pogryzł te papiery.
Czyżby? A co z zakopaniem lasera, hmm?
Ciągle zabiera mi jakiś sprzęt i zakopuje w ogródku. Myślę, że to urocze.
Już wiem, co tu się dzieje. Wolicie złego psa kosmitę niż mnie. Zabije mnie, a wy podrapiecie go za to po brzuszku. Mam rację?
Piętaszku, to jest szczeniak, a nie kosmita, jasne?
Nie, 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 nie. To dlatego, że jest ode mnie milszy. Lubicie go głaskać po aksamitnym brzuszku. Głaskanie mojego to jak dotykanie konserwy. W porządku, rozumiem. Żegnajcie!
Fred, dlaczego nie każesz mu wrócić?
Wykonuje mi taką scenę raz na tydzień. Cóż, miewa swoje humory. Patrz, nasz Błotek znowu się bawi.
O, przyniosę aparat.
Przyjaciele, wcale ich nie potrzebuję. Jestem szczęśliwy sam ze sobą.
Jaka to świetna zabawa! Kocham cię!
Dlaczego on wymyśla takie historie o błotku?
Tak, może spalił mu się jakiś bezpiecznik? On ma laser!
I nie zawaham się go użyć! <laughs>
O, to nie do wiary, że daliśmy się nabrać na ten szczenięcy wdzięk.
Patrz, jak przyciska te kontrolki! Całkiem jak człowiek!
Piętaszek miał rację. Nie ujdzie ci to na sucho, błotek!
Nazywaj mnie moim imieniem! Borgolon pierwszy lojalny asystent do spraw specjalnych władcy kanali, najdumniejszej rasy w całym wszechświecie!
W każdym razie za dwie króciutkie minuty wiertło SB1 dotrze do jądra Ziemi i pozbawi waszą planetę całej cennej magmy.
Ale po co chcecie opróżnić wnętrze Ziemi?
Pochowamy was tam! <laughs>
Rozumiem.
Ale opróżnienie wnętrza Ziemi sprawi, że planeta się zapadnie.
To nie moja planeta. <laughs>
Pytam, żeby się upewnić. Mamy spore kłopoty, co?
Cóż, szalony kosmita zaraz unicestwi naszą planetę. Tak, myślę, że tak.
Chodź tu, ty niegrzeczny piesku.
Piętaszek!
Wrócił!
Nie na długo. Podziwiam twój refleks, ale spóźniłeś się. Jedyne, co możesz zrobić, to usiąść i podziwiać moje dzieło. Co jest warta ta wasza cała technologia? Nawet nie potrafiliście zwalczyć pcheł!
Fred, każ mi się zmienić w wiewiórkę.
To nie jest pora na zabawy!
Zrób to!
Dobra, skoro chcesz, Piętaszku, rozkazuję ci zmienić się w wiewiórkę!
Ej, piesku! Tutaj! Jestem biedną, bezbronną, małą wiewióreczką.
Co? Myślisz, że skoro jesteś wiewiórką, to rzucę wszystko i ja?
Spróbuj mnie złapać! Kto złapie małą wiewióreczkę?
Błotek, skup się! To znaczy Borgolon! To znaczy zapomniałem już nawet, jak się nazywam. Skup się!
I tak jesteś zbyt wolny, żeby mnie złapać.
Już jest po tobie, wiewióro!
Pomóż mu, a ja rozbroję wiertło.
Robi się! Mówiąc mu, miałaś na myśli Piętaszka, a nie Borgolona.
Fred, litości!
Wolałem zapytać. Dzięki!
O, uff.
Nie wiem, czy to możliwe, ale chyba wyzionę ducha. I tak to się kończy, kundlu!
Jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa!
Dlaczego wróciłeś?
Cóż, zrobiliście mi wielką przykrość, ale tęskniłem za wami. Muszę dowiedzieć się, kto odpadł z najtwardszych piosenkarzy świata.
Przepraszamy, Piętaszku.
I obiecujemy już nigdy żadnych szczeniaków. O?
Ej, patrz!
Jaki słodki kiciuś!
Ach, ludzie to jednak straszni naiwniacy.